Szukasz dobrego auta pod wyścigi offroadowe? To super, że tu jesteś! Ja jestem Minze i przedstawię Ci naszą propozycję oraz tajemniczy bonus warty uwagi. B M W X sześć z dwa tysiące szesnastego roku. Według nas jest najlepszym autem terenowym dostępnym w grze. Rozpędza się do ponad trzystu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, a jest to wystarczająco szybko, by wygrywać wyścigi, a nawet i dublować konkurentów. Poza tym kosztuje sto siedem i pół tysiąca. Budżetowy wybór, biorąc pod uwagę koszt innych aut. Standardowo ma sto osiemdziesiąty ósmy poziom, co pozwala nam na udział już w pierwszych zawodach, a wygrywanie ich nie powinno stanowić większego wyzwania. Auto ma przyzwoity zryw, bardzo dobrze trzyma się drogi oraz świetnie szybuje. Pobiłam nim kilka osobistych rekordów, dlatego z czystym sumieniem je polecam. No dobrze, ale co jeśli brakuje na nie kasy? Auto kosztuje ponad sto tysięcy, silnik kolejne sześćset, a personalizowanie nadwozia też nie jest tanie. Z forsą potrzebujesz pomocy? Nic prostszego. Podjedź w miejsce zaznaczone na mapie. Znajdziesz tam rampę. Skacz z niej w miejsce, w które i ja celuję. Auto zostanie zresetowane za każdym razem tuż po wylądowaniu. A miejsce respawnu to ostatnie bezpieczne miejsce przed rampą. Staraj się za każdym razem o jak największą ilość gwiazdek. Powtarzaj skoki tak długo, aż ilość forsy będzie Cię satysfakcjonować. To tyle ode mnie. Pozdrawiam, Minze.